Zwiększyć sprzedaż i zaoszczędzić czas. Marzenie każdego przedsiębiorcy. Czas. Czas to jest jedyna rzecz, której w życiu się nie da kupić i tak naprawdę najcenniejsze aktywo i w życiu, i w biznesie. A sprzedaż to jest tlen Twojej firmy, tlen Twojego biznesu. To jest coś, co sprawia, że możesz funkcjonować i się rozwijać. Więc jeżeli ja dzisiaj byłbym w stanie sprawić, że będziesz w stanie szybciej dokonywać efektywnych transakcji, to będę w stanie zagwarantować Twojej firmie stały rozwój. I właśnie takimi kryteriami kierujemy się, organizując kolejną edycję Akademii Przedsiębiorcy Sukces po Polsku. Bo naszym celem jest zwiększać sprzedaż naszych partnerów i naszym celem jest ograniczać czas poprzez współpracę jedynie rzetelnych i zweryfikowanych firm. Ale jak my to robimy? Otóż nasze wydarzenie ma charakter targowo-edukacyjny. Oczywiście edukacja tam też jest w tle, no bo wiadomo, jak spotykamy się na 2 dni, to nie możemy przy kawce robić przez 2 dni jedynie networkingu, ale to jest dodatek. Wiedza praktyczna, zgodzisz się, jest ważna w biznesie i dlatego na scenie u nas zawsze są praktycy biznesu. Ale tak jak mówiłem, to jest dodatek, bo głównym powodem tego, że się spotykamy, jest, powiem wprost, zarabianie pieniędzy. Spotykamy się po to, żeby zarabiać pieniądze, żeby sprzedawać swoje produkty i usługi. Więc jeżeli dzisiaj jesteś rzetelną firmą, która jest w stanie obsłużyć nowych partnerów w swoim biznesie, masz dobry produkt, masz dobrą usługę, to ja mam właśnie coś dla Ciebie. Bo ja dzisiaj mogę oszczędzić Twój czas i zwiększyć Twój przychód. Poprzez chociażby targi, które odbywają się na naszej akademii. Ludzie przyjeżdżają, wystawiają tam swoje produkty. Zaskakujące może być dla Ciebie to, że udało nam się osiągnąć nawet 80 tysięcy obrotu na tych targach, na zwykłych produktach, które przeszły z rąk do rąk, typu zdrowa żywność, jakieś wyciskarki do soków, kosmetyki, nalewki, wina. Bardzo dużo różnych rzeczy, które się tam pojawiły, ale fizycznie w trakcie 2 dni wygenerowaliśmy 80 tysięcy obrotu. I to jest jedna z rzeczy, niezależnie od tego, czy masz produkt, który da się sprzedać na targach, czy tylko chcesz zaznaczyć obecność swojej firmy, sprawić, żeby ktoś kojarzył Twoją twarz z Twoim logiem, to możesz zrobić stoisko na naszym wydarzeniu i nawet powinieneś. Ale to nie jest wszystko. Jak jedziesz na tego typu wydarzenie, jesteś na przykład pierwszy raz, to często nikogo nie znasz. I po prostu marnujesz czas na to, żeby zobaczyć, z kim warto rozmawiać, kto jest z branży, która Ciebie interesuje i w ogóle, żeby się troszkę odnaleźć w tym całym środowisku. A my zrobiliśmy to w ten sposób, że mamy specjalną aplikację, która sprawia, że Ty po zarejestrowaniu się na 2-3 dni przed wydarzeniem dostajesz pełną informację, kto będzie na wydarzeniu, z jakiej jest firmy, jaką branżę reprezentuje. W związku z czym Ty możesz się dzisiaj przygotować.
Z kim chcesz porozmawiać, komu chcesz coś sprzedać, od kogo chciałbyś coś kupić. Możesz się z tym kimś umówić za pomocą tej aplikacji. Mamy taki specjalny czas przeznaczony na naszej akademii, gdzie te spotkania się odbywają. I wiesz, co jest fajne? Ten czas jest ograniczony, a to sprawia, że nie ma tam już zbędnego przedstawiania się, zbędnych wstępów. Nie, mamy 15 minut w parze na rozmowę o biznesie. Mówisz, co ty masz i czego potrzebujesz, twój partner mówi, co ma i czego chciałby od ciebie, co mógłby tobie zaoferować i gadacie już o samych konkretach. I właśnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby oszczędzić czas, ale chodzi o to też, żeby tobie dać czas wcześniej na przygotowanie się. Ty możesz się zastanowić, chcę współpracować z tą branżą. Okej, jak ja mogę do niego dotrzeć? I na przykład na tego typu właśnie sesjach, bo my to nazywamy face to face, dwie akademie temu przyjechał człowiek od fotowoltaiki i podpisał dwa kontrakty na 150 tysięcy. Takie rzeczy się dzieją regularnie. Oczywiście takich transakcji jest dużo więcej, ale o tym nie będę teraz opowiadał, bo choćbym nie wiem jak długo mówił, jak fajna jest nasza współpraca, to i tak jedyne, co możesz zrobić, to przyjechać i to sprawdzić. Przekonać się na własne oczy, czy to, co mówię, jest prawdą. Naszym założeniem było stworzenie tego wydarzenia w taki sposób, aby cena nie była żadnym ograniczeniem. Więc gwarantuję Ci, że cena, którą możesz zobaczyć na stronie, jest przystępna i będzie w zasięgu Twojej ręki. Zarówno jeśli chodzi o wydarzenie, jak jeśli chodzi o zrobienie stoiska. Więc to, co musisz zrobić teraz, to znaleźć czas na następną akademię, sprawdzić datę na stronie, kiedy się odbywa następna akademia i zastanowić się, do kogo chciałbyś dotrzeć, z czym chciałbyś dotrzeć i pokazać nam, co chciałbyś nam zaprezentować, naszej grupie. Jest nas w tym momencie 500 osób regularnie ze sobą współpracujących. I teraz, co chciałbyś nam zaproponować i dlaczego właśnie z Tobą mielibyśmy współpracować? Wejdź na stronę, kup bilet, przyjedź do nas lub jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, to zostaw kontakt do siebie, a my się do Ciebie odezwiemy, odpowiemy na wszystkie Twoje pytania, zobaczymy, jaka jest przestrzeń do współpracy, bo od razu mówię, że wszystkich do współpracy nie zapraszamy. I jest wiele osób z Twojej branży, które pewnie chciałyby z nami współpracować, ale nie z każdym będziemy to robić. Więc porozmawiamy o tym, co mogłoby się wydarzyć, żebyśmy to właśnie my ze sobą współpracowali. Ale ja wiem jedno, że dzisiaj czas jest najcenniejszym aktywem. A rynek przekonał mnie wielokrotnie do tego, że niestety dzisiaj wiele ludzi potrafi mi obiecać, że jest w stanie coś zrealizować. Ale niestety już niewiele ludzi jest w stanie tak naprawdę dowieść ten obiecany wynik i zakończyć transakcję sukcesem. Więc ja dzisiaj chcę współpracować tylko z ludźmi, którzy udowodnili mi to, że są godni współpracy. I mam nadzieję, że jednym z tych osób jesteś Ty i że zobaczymy się na następnej akademii, będziemy mogli się poznać i będziemy mogli porozmawiać o tym, jak możemy wspólnie zarabiać pieniądze. Do zobaczenia!